Dom wielomilionowej cywilizacji. Uderzenie komety zmieniło wszystko. Trzęsienia ziemi zniszczyły miasta, bo po powierzchni planety przetoczyła się ognista burza. Magalan pogrążył się w ciemności, a ci, którzy przetrwali, ujrzeli zupełnie inną rzeczywistość. Wśród walczących na ruinach Starego Świata zawiązały się nowe frakcje. Berserkowie, Klerycy, banici. Każda z własną wizją przyszłości. Rywalizacja o resztki z dawnego świata nie była jedynym, co je poróżniło. Kometa przyniosła ze sobą coś jeszcze. Eleks. Substancję wcześniej nieznaną na magalanie. Zdolną napędzać technologię, stymulować ewolucję gatunków, dającą nowe możliwości tym, którzy zapragną ją kontrolować. Dla kleryków Alex jest siłą napędową technologicznego postępu. Dla banitów narkotykiem wyzwalającym umysły. A berserkowie używają go do rzucania zaklęć. Oczarowani nowym źródłem mocy ludzie zaczynają go jeść. Dla większości kończy się to uzależnieniem, wyczerpaniem, a wreszcie przemianą w krwiożercze mutanty. Są jednak i tacy, którym udaje się zapanować nad uzależnieniem. W zamian za wyzbycie się emocji zyskają siłę, odporność i ponad przeciętną koncentrację. Ci ludzie nazywają siebie Albami. Pozornie niezwyciężeni Albowie wypowiadają wojnę wszystkim, którzy stają im na drodze do celu, jakim jest zgromadzenie całego Eleksu. Atakują stwierdzy zwanej lodowym pałacem. I ze zmarzniętych terenów ojczystego Ksakoru, terroryzując pozostałe frakcje. Podczas gdy Albowie przygotowują się do ostatecznej rozgrywki, jeden z nich, Jacks, ceniony dowódca, zostaje wysłany na samodzielną misję. Ten wybraniec ma odmienić losy Magalana. Masz dyrektywę. Tylko w jeden sposób możesz zapłacić za swoją porażkę.